Dzień dobry, witam serdecznie. Panie i panowie, witam na copiątkowym live'ie i dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego warto robić przedsprzedaż. Temat dzisiejszego live'a to dlaczego warto robić przedsprzedaż. Podam Wam pięć najważniejszych powodów, dlaczego zrobienie przedsprzedaż swojego kursu online to jest bardzo dobry pomysł. Co to nam konkretnie daje, jakie są z tego korzyści, dlaczego przedsprzedaż jest tak istotna, co ona weryfikuje i o tym wszystkim sobie porozmawiamy. Dobra, no to słuchajcie, nie będziemy, nie będziemy tutaj zrobić, nie będziemy robić żadnych wstępów przydługich i tak dalej, tylko po prostu lecimy z konkretami. Być może widzieliście już te, tego typu akcje, że ktoś właśnie sprzedawał kurs, którego jeszcze nie było. Ten kurs dopiero miał powstać. No i dlaczego ludzie takie rzeczy robią? Dlaczego robią przedsprzedaż? No, jest kilka istotnych powodów, ale przede wszystkim są też powody czysto rynkowe i o tym sobie też porozmawiamy. Zatem jakie mamy najważniejsze korzyści? Korzyść numer jeden to jest nie tracisz czasu na pomysł, który nie jest dla nikogo atrakcyjny. Bardzo wiele osób popełnia ogromny błąd tutaj, że jest sobie twórca, ktoś, kto no, prowadzi bloga, prowadzi Instagrama, czy robi jakieś inne rzeczy i taka osoba sobie wymyśla, o, ja to wiem, zrobię e-booka, napiszę e-booka na temat X Y Z, albo yy, zrobię kurs online o tym, bo na tym się znam i tak dalej. I taka osoba w ogóle nie pyta nikogo, czy ktoś będzie tym zainteresowany, czy komuś to się podoba, czy ktoś chciałby to w ogóle kupić i tak dalej, tylko od razu jest takie założenie, że ja to zrobię i tyle, ja mam takie przeczucie, że to się sprzeda. No a później niestety rynek to weryfikuje i okazuje się, że przeczucie nas myliło. Więc o tym sobie porozmawiamy, czyli przede wszystkim to jest to, że jedna z większych korzyści, nie tracisz czasu na pomysły, które mogłyby być nietrafione. Jeżeli robisz przedsprzedaż, no to od razu badasz zapotrzebowanie na tego typu produkt, tak? I to jest właśnie, to jest właśnie to, ponieważ jeżeli jest zapotrzebowanie na, na pewnego rodzaju wiedzę, na to, żeby, że ktoś chce się dowiedzieć jakiegoś tematu, to zawsze znajdą się osoby, które będą chciały Ci zapłacić w przedsprzedaży, czyli oni zapłacą wcześniej, W, w, oczywiście w imię pewnych korzyści, ponieważ dlaczego zapłacą Ci wcześniej? Po pierwsze dlatego, że Cię znają, lubią Cię, ufają Ci, to są te rzeczy. Po drugie, cena dla nich jest atrakcyjna, bo musi być atrakcyjna. Jeżeli robimy przedsprzedaż, to cena musi być tak niska i ona już się nigdy więcej nie powtórzy, tak? Bo ludzie trochę kupują kota w worku i oni muszą poczekać na ten produkt. No i powód numer trzy, dlaczego cena dla nich ma być lepsza, no to dlatego, że oni kupują produkt, którego jeszcze nie ma, nie ma o nim opinii i muszą poczekać, aż on zostanie wyprodukowany, tak? Ale jest zawsze jakieś grono osób, które może być tym zainteresowane. I teraz tak, dlaczego to jest istotne? Ponieważ jeżeli zrobiłem przedsprzedaż, to nie tracisz energii na robienie kursu, który jest nikomu niepotrzebny. Wierzcie mi, ja wielokrotnie się z tym spotkałem, gdzie ktoś właśnie sobie tak ubzdurał, wymyślił, że ja zrobię kurs na temat X Y Z, ja tam nagram o tym, o tamtym, a potem się okazuje, że nikt tego nie chce kupić.
I jest płacz, i zgrzytanie zębów, i jest bardzo smutno, bo jak to, ja się tak napracowałem, ja nagrałem takie ładne wideo, wynająłem studio, kamerzystów, e, tu jakiś tam mamy super montaż, jakieś bajery i tak dalej, tablice, do tego zrobiliśmy transkrypcję, mapę myśli, checklisty i co? I nikt nie chce tego? Ludzie nie doceniają mojej pracy? Ano nie. A zapytałeś, zapytałaś kogokolwiek, czy to komuś będzie potrzebne, czy ktoś z tego w ogóle skorzysta? No więc właśnie to jest to, że przedsprzedaż tego typu rzeczy weryfikuje, tak? Że mamy pieniądze i to jest najlepszy test, ponieważ nawet jeżeli zrobimy ankiety, zrobimy badanie rynku, hej, mam pomysł na taki, na taki produkt, czy ty chciałbyś, chciałabyś go kupić i tak dalej. Nawet jak ci ludzie odpowiedzą, tak, chciałabym, jasne, super, dobrze, ale największym weryfikatorem jest moment, kiedy ludzie sięgają po portfel. I nie ma nic lepszego, po prostu. To jest najlepszy weryfikator, tak? Najlepsze badanie rynku, czy ktoś to faktycznie kupi, zrobi przelew, czy jednak nie. Więc tak to, tak to wygląda. Sama idea przedsprzedaży to nie jest nic nowego, ponieważ być może obserwowaliście niejedną akcję crowdfundingową. Przecież dokładnie na takiej zasadzie działają wszelkiego rodzaju portale, takie jak Kickstarter, Indiegogo, czy nawet Polska Zrzutka, czy Polak Potrafi, tak? Gdzie ludzie przedstawiają jakiś pomysł, że chcą wyprodukować jakiś rower, grę planszową, że chcą zrewitalizować jakiś pomnik, e, potrzebują pieniędzy na jakąś fundację, na wydanie płyty, na trasę koncertową, na różnego rodzaju rzeczy, tak? I faktycznie komuś się pomysł podoba i, i stwierdza, ok, ja to wspieram, dorzucam tam jakieś swoje pieniądze, no i zazwyczaj ci, którzy wspierają projekt, no to też mają z tego tytułu jakieś gratyfikacje, mogą oglądać coś zakulisowo albo dostają jakieś gadżety z podziękowaniem i tak dalej, i tak dalej, więc tego typu rzeczy się po prostu dzieją, tak? Więc to jest dokładnie to samo. Znaczy model jest bardzo podobny do takiego crowdfundingowego, czyli że zbieramy fundusze na nasz projekt, no i zawsze to jest też na tych portalach typu Polak Potrafi czy Zrzutka. Jest tak, że jest jakaś zbiórka, ona trwa określony czas, określamy kwotę, jaką potrzebujemy, no i staramy się zachęcić w jakiś sposób tych wpłacających, tak? Więc to jest, to jest dokładnie ten, ten sam model. Czyli po pierwsze, powód numer jeden, dlaczego warto zrobić przedsprzedaż, nie tracisz czasu na pomysł, który mógłby być nietrafiony, no nie? Twoja energia nie idzie w coś, co później się okazuje, że no i tak tego nikt nie chce. Powód numer dwa, lista zainteresowanych. I to jest coś pięknego, ponieważ jeżeli masz w planach zrobienie przedsprzedaż swojego kursu online, no to wszystkie Twoje działania marketingowe powinny iść w tym kierunku, żeby zbudować listę mailingową osób, które mogą być potencjalnymi klientami, tak? Więc jeżeli budujemy sobie ten newsletter, tam się zapisują ludzie na jakieś konkretne webinary, wysyłamy do nich jakieś treści, to już samo to, ile osób się zapisuje, jest dla nas pewnym sygnałem. Czy ten temat jest dla ludzi interesujący, czy może jednak nie. Tak? Więc to już jest taki pierwszy weryfikator. Jeżeli widzimy, że ta lista, że wkładamy pieniądze w reklamę, że mamy jakieś lead magnety, że robimy webinary, a mimo to ludzie jakoś nie chcą się zapisywać, no to to już jest, tu już nam się powinna zapalić czerwona lampka, że coś jest nie tak, jeżeli to idzie słabo. A jak, jeżeli idzie tłumnie, jeżeli ludzie się zapisują, jeżeli przychodzą, jeżeli odpisują na maile, jeżeli pytają, to znaczy, że temat jest naprawdę ciekawy i warto go rozwijać. Więc tak naprawdę to, w jakim tempie rośnie lista mailingowa na dany temat, też jest już pewnego rodzaju sygnałem, który nam pokazuje, czy dana przedsprzedaż no, ma szansę się powieść, czy jednak nie. Tak? Więc mamy tą listę zainteresowanych. Kolejna rzecz, to yy, związana z tą listą, no to to jest to, że mamy później komu sprzedać, więc jeżeli mamy ludzi, którzy yy, zapisują się na naszą listę, przychodzą na webinar, zadają pytania, to, to, to już nam pokazuje, że okej, to ma szansę się powieść. Natomiast jeżeli my tej listy nie mamy, tylko a ja nagram kurs i pewnie jak go wystawię, to ludzie zaczną go sprzedawać. Hmm, znaczy ludzie zaczną go kupować. No chyba nie. Dlaczego mieliby Ci w ogóle zaufać? Jakoś sobie do tej pory radzili bez Ciebie. Być może rozwiązywali swój problem jakoś inaczej, tak? Więc jeżeli nie, nie mamy ich u siebie, nie mamy z nimi żadnego kontaktu, to komu my w ogóle chcemy cokolwiek sprzedać, jak nie ma komu? No nie? <laughs> Jak nie ma komu. To jest tak, jak poszlibyśmy, jak bylibyśmy na jakimś bazarze, gdzie są sami sprzedający i nie ma kupujących, nie? To jest w ogóle bez sensu. To musi być ta relacja nawiązana, tak? Więc to jest też to, że jeżeli chodzi o przedsprzedaż, to zawsze są te działania marketingowe i działania marketingowe powodują, że rośnie nam lista zainteresowanych ludzi, którzy kupią albo w przedsprzedaży, albo kupią później, ale mamy tych potencjalnych klientów, mamy potencjalnych klientów, bo nie każdy będzie gotowy, że a w przedsprzedaży to ja jeszcze nie wiem, co oni tam nagrają, to ja poczekam, aż to oni to zrobią, dowiozą, będą pierwsze opinie, no i nawet wiem o tym, że kolejna edycja będzie i w kolejnej edycji ten produkt będzie droższy, liczę się z tym, jakby jestem na to gotowy, ale jednak wolę poczekać, aż już to będzie dowiezione. No i okej, i to jest w porządku, tak? Więc są tacy i są tacy i to absolutnie nie ma z tym żadnego problemu. Czyli druga sprawa, buduje nam się lista zainteresowanych. Kolejna rzecz, która jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o, o robienie przedsprzedaży, to są pieniądze, czyli nie musimy wykładać naszych pieniędzy albo co gorsza, nie wiem, jeszcze się zapożyczać czy cokolwiek innego, nie musimy spalać naszych oszczędności, tylko mamy zapłatę z góry. Zbudowaliśmy listę mailingową, byli jacyś zainteresowani, wypełnili nam ankietę, stworzyliśmy jakiś plan, jak ten kurs ma wyglądać, czy tam e-book i tak dalej. I ludzie stwierdzili, dobra, ufam Ci w ciemno, nie? Jestem gotowy poczekać, płacę Ci już teraz, a poczekam na ten produkt miesiąc, dwa, trzy, żebyś Ty mi go dostarczył. No i wtedy taki twórca może się zamknąć w studio, może zrobić ten produkt na lepszym poziomie, tak? Może zrobić piękniejsze grafiki, może zrobić jakieś przejścia, może faktycznie zrobić to w jakimś tam lepszym studio, może zadbać o, o lepszy dźwięk, o jakieś prezentacje i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ zawsze stworzenie kursu też kosztuje Twój czas, I to jest bardzo istotne, że właśnie wtedy ten czas przedsprzedaży, no to jest idealny, to jest idealny moment, jeżeli dostajemy tą kasę z góry, żeby mamy te pieniądze z góry, możemy pokryć te wszystkie rzeczy, które, które tutaj się pojawią jako koszty. No a co jak się pieniądze nie pojawią? No to znaczy, że po pierwsze, ja nie wiem, czy bym w ogóle brnął dalej, <laughs> tak, w tego typu temat, no bo jeżeli to nie idzie, ewidentnie widzimy, że nie idzie, że, że mamy przedsprzedaż, że mieliśmy listę, wysyłaliśmy do ludzi, były jakieś webinary i tak dalej, to wszystko idzie tak jakoś opornie, a potem robimy przedsprzedaż i ona też jakoś nie siada, no to tu bym się zastanowił, czy projekt kontynuować. Warto sobie wyznaczyć zawsze jakieś pułapy, że musimy sprzedać na przykład minimum sto sztuk, albo minimum sto pięćdziesiąt, albo minimum pięćdziesiąt, tak? Zawsze warto wyznaczyć sobie jakieś progi i jeżeli tego nie osiągniemy, to wiemy, że projekt jest nierentowny. To lepiej ludziom oddać kasę, no i się zabrać za coś nowego. Tak po prostu, no nie? I tu nie ma w tym absolutnie nic złego, to wszyscy, to nie jest tak, że ktoś potrafi od razu zrobić genialny produkt i on jest trafiony i tak dalej, bo gdyby się od razu udało zrobić genialny produkt, którego nie trzeba poprawiać, to Apple zrobiłoby jednego iPhone'a, a nie już czternastą generację, więc zawsze coś się da poprawić, ulepszyć kamerę, ulepszyć oprogramowanie, jakieś tam dać lepsze chipy, szybsze procesory i tak dalej, i tak dalej, no nie? Więc zawsze coś można, zawsze coś można, można zrobić. Dariusz napisał: cześć Bartek, wczoraj odpaliłem pierwszą sprzedaż kursu, dzięki za wszystkie podpowiedzi i live'y. Bardzo proszę, Dariuszu. Okej, słuchajcie, lecimy, lecimy dalej, więc właśnie to jest to, że trzeba sobie ustalić te progi, żeby była taka jasność, nie? Że mamy taką decyzyjność, ok, to wiemy, ile potrzebujemy pieniędzy, żeby to wszystko zrealizować, jakie mamy koszty, no i to też jest taki bardzo fajny weryfikator, w ogóle też weryfikujemy przy okazji cenę, no nie? Czy my tu nie przestrzeliliśmy, czy może daliśmy za dużo, a może wręcz cena jest podejrzanie za mała dla, dla ludzi, więc tak też z tym, z tym bywa, ok? No i tu mamy różnego rodzaju koszty, bo te koszty to może być, wiecie, to, to przede wszystkim jest czas pracy, którego my bardzo często nie liczymy, no nie? Że liczymy, że tam, o, tam zapłaciliśmy grafikowi, zapłaciliśmy montażyście, tam kosztowało nas jakieś oprogramowanie, StreamYardy, nie StreamYardy, kamery, coś tam, a nie liczymy swojego czasu za godzinę, a to, to też przecież jest jakiś koszt, tak? Dalej czas pracowników, czy współpracowników, czy właśnie y, mamy jakieś osoby, którym coś zlecaliśmy, podwykonawców i tak dalej. Dalej opłaty za narzędzia, czyli różnego rodzaju oprogramowania do grafik, do montażu, do nadawania, no, do różnego rodzaju rzeczy, które są, które mogą być przydatne. No i, i te wszystkie, to wszystko trzeba, trzeba policzyć i ma, mamy na to pieniądze, jeżeli zrobimy przedsprzedaż, tak? Jeżeli ta przedsprzedaż wyjdzie, no to jest szansa, że kolejne edycje też się powiodą, więc to jest bardzo, bardzo istotne. Ja pamiętam, jak nawet my robiliśmy, co prawda to nie była do końca przedsprzedaż, to była taka semi-przedsprzedaż, czyli robiliśmy, jak była pierwsza edycja kursu Liczy się kampania, to my robiliśmy tak, że powiedzieliśmy ludziom, słuchajcie, chcemy zrobić kurs na temat tego, jak robić kampanie sprzedażowe, tak będzie wyglądał harmonogram, ale jeżeli kupicie, jeżeli nam zaufacie, to my nie będziemy, to znaczy tak, umówiliśmy się z ludźmi, ponieważ ludzie tego bardzo potrzebowali, to był rok dwa tysiące dwudziesty, wiele osób się wtedy przesiadało do internetu, no wszyscy wiemy, jaką mieliśmy sytuację i uczestnicy, którzy wtedy dołączyli w tej pierwszej edycji, umówiliśmy się z nimi tak, że my będziemy lekcje wrzucać sukcesywnie, czyli co tylko będziemy mieli nagrane i zmontowane, to wrzucimy już na platformę i ich powiadomimy, no nie? Czyli nie tak, że tam dopiero po miesiącu czy po dwóch, tylko w zasadzie już pierwsze kilka lekcji było nagranych, a resztę sukcesywnie cały czas dodawaliśmy i to też, to też zrobiło fajną, zrobiło fajną robotę, ok? Czyli mamy pieniądze. To jest powód numer trzy, żeby zrobić przedsprzedaż. Mamy kasę z góry na to, żeby, żeby naprawdę zrobić to sensownie. Kolejny powód, i on jest mega, mega istotny, to są informacje zwrotne. I słuchajcie, jak wiele osób to bagatelizuje. I zaraz Wam przytoczę właśnie, jak to było z tym naszym, z tym naszym L S K. Ale o co chodzi z tymi informacjami zwrotnymi? Ponieważ tak, jeżeli my się od razu zamkniemy w studio, zrobimy sobie jakiś tam plan, nagramy wszystko od A do Z, a później ludzie to oglądają i mówią, Ale to jest bez sensu. Znaczy w sensie te lekcje powinny być odwrotnie. Albo to, co mówisz w tym module, to powinno być w poprzednim, a to, co mówisz w poprzednim module, to ja bym przesunął, przesunęła dalej i w ogóle w inne miejsce i tak dalej. A ty już tam wszystko jest tak ponagrywane, że ciężko w ogóle jakoś zamieniać te lekcje, no i nagle jest problem, zazwyczaj autorom nie chce się już przy tym kombinować. O, bo już jest zmontowane, bo zrobione, to jakieś zamiany tutaj to w ogóle bez sensu, tak? Więc mamy te informacje zwrotne. I to jest właśnie, to jest właśnie to, że jeżeli tworzymy kurs i wraz z jego sprzedażą, to te osoby, które dołączają w pierwszej edycji, są trochę naszymi takimi współtwórcami. Oni pomagają nam to stworzyć, dają nam informacje zwrotne, żeby to wszystko, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tak? Więc dostajemy wtedy informację, czy w ogóle jakiś moduł jest potrzebny, czy może coś jest zbędne, może, a może czegoś brakuje, może powinniśmy nagrać jakieś dodatkowe lekcje, może powinniśmy kogoś zaprosić. Nawet jeżeli my nie mamy odpowiednich kompetencji, to może powinniśmy zaprosić jakiegoś eksperta, żeby on w tym konkretnym module, w tej konkretnej lekcji się wypowiedział, albo żeby nagrał nam tę lekcję, tak? Więc to są, to są naprawdę bardzo, bardzo dobre rzeczy. No i w ogóle, czy kierunek całego kursu jest, jest, jest ok, czy rzeczy nie są zbyt, nie wiem, na poziomie podstawowym, a może są zbyt zaawansowane, jak to konkretnie zrobić, tak? I teraz powiem Wam, że jak my robiliśmy Liczy się kampania, to ta pierwsza grupa bardzo nam pomogła właśnie w tym, żeby pewne rzeczy gdzieś poprzestawiać, że i, i faktycznie dodaliśmy dodatkowe lekcje, po, uzupełniliśmy ten kurs, później było tak, że pewne moduły zostały zamienione i tak dalej, dodaliśmy jakieś dodatkowe checklisty, procesy, procedury, których wcześniej nie było, więc ludzie nam sami podpowiadali, co by chcieli, no nie, że a ja to bym chciał, żeby w ogóle to było tak, okej, to zrobimy, nie? I to jest, to jest też niesamowite, że wtedy oni mają na to wpływ, oczywiście też trzeba uważać, żeby to się tak jakoś bardzo, bardzo nie rozrosło, ale rzeczywiście mamy te informacje zwrotne. Jeżeli w tej pierwszej edycji dostaniemy te wszystkie informacje, dlatego ja też jestem zwolennikiem tego, żeby często pierwszy kurs nawet nie był na zasadzie nagrań, tylko żeby był wypuszczony na zasadzie spotkań na żywo, czyli tak zwany kurs kohortowy, tak? Czyli mamy na przykład przez ileś tygodni spotykamy się z ludźmi na żywo i to nam też pozwala do, dopracować um, konkretne lekcje, czy one idą w dobrej kolejności, czy moduły są dobrze zorganizowane i tak dalej. Jak już to mamy te wszystkie informacje zwrotne po pierwszej edycji, którą przeprowadziliśmy z ludźmi na żywo, no to wtedy robimy tam jakieś roszady i dopiero bym wszedł do studia, no nie? Także to też jest taka informacja, no chyba że już znamy rynek, mamy już takie wyczucie, wiemy co i jak, no to wiadomo, że wtedy trochę jest inaczej, ale jeżeli jesteśmy początkujący, no to absolutnie, absolutnie tu bym się na to tak nie rzucał, a wiele osób no niestety tak właśnie robi. Ok, więc to jest to, że mamy te informacje zwrotne na temat tego, co tam powinno być, czego nie powinno być, czego brakuje, co uzupełnić i tak dalej. No i kolejna rzecz, która się wiąże z opiniami, znaczy która się wiąże z informacjami zwrotnymi, no to mamy ludzi, z którymi pracujemy. Jak z nimi pracujemy, podpowiadamy im i tam naprawdę stajemy na rzęsach, żeby oni mieli efekty, no to oczywiście na samym końcu możemy tych ludzi poprosić o opinię, tak? Czyli mamy ludzi, którzy de facto byli trochę testerami tego naszego kursu, ponieważ dołączyli w pierwszej edycji, więc oni go sprawdzili i tak dalej. I dzięki nim możemy zebrać też opinie od ludzi, którzy przeszli kurs, przerobili go, mają konkretne wyniki, no to wtedy później te, te opinie od tych osób możemy wykorzystywać na naszej stronie sprzedażowej, możemy robić screening, gdzieś wrzucać w media społecznościowe i tak dalej. Oczywiście, jeżeli oni nie mają z tym problemu, żeby tam jeszcze były personalia ujawnione, no to wtedy możemy, możemy tego typu rzeczy wrzucać. No i to naprawdę robi niesamowitą, niesamowitą robotę, czyli mamy ten social proof, tak? Czyli mamy opinię od klientów. I ostatnia rzecz, która jest mega istotna, ale to naprawdę mega, mega istotna, to jest, słuchajcie, odpowiedzialność. To jest coś absolutnie niesamowitego, ponieważ tak, wiele osób broni się przed zrobieniem kursu online albo jakoś tak się zastanawia, wydłuża ten czas z racji tego, że tak nie, nie do końca są przekonani, czyli ma, nie mają takiej wiedzy, a nie wiem, czy ludzie tym będą zainteresowani, czy nie, w sumie to nie wiem. No i tak, tak się z tym migają, tak, albo jest duża konkurencja, już są kursy na ten temat i tak dalej, i tak dalej. Tak trochę sami nie wiedzą, chcą zrobić, ale jednocześnie nie chcą i tak dalej. A jak już zrobimy przedsprzedaż, nie ma wymówki. To mamy czarno na białym informacje, tak? Mamy jasne informacje, mamy fakty. Okej, zrobiłem, zrobiłam przedsprzedaż. Mój kurs kupiło sto piętnaście osób. Czyli jednak oni tego chcą i chcą ode mnie i już mi zapłacili. Nie mam wyjścia, trzeba to dowieść, <laughs> nie? Więc to jest też to, że po prostu jeżeli do czegoś się zobowiązaliśmy i ludzie nam zapłacili, no to teraz ciąży na nas trochę taka presja, mamy takie ciśnienie, żeby rzeczywiście to zostało zrealizowane. I to naprawdę też robi robotę, jakby koniec z odwlekaniem tego tam na wieczne, nie wiadomo kiedy, nie? Tylko naprawdę ta przedsprzedaż też nasz tro-, trochę nas może kopać w tyłek, albo też pokaże, że faktycznie ten pomysł był w ogóle bez sensu, no i nie ma co w to brnąć, tak? Także mamy jasną sytuację, tak w ogóle to już znika wtedy z naszej głowy, albo w prawo, albo w lewo, a nie takie wieczne, a nie wiem, może kiedyś i coś tam, nie? Także tak, więc masz tą motywację do działania i faktycznie wtedy jest, jest fajnie jeszcze jak pracujemy, jeszcze ludzie tam się dopytują, a kiedy nowa lekcja, a już nie mogę się doczekać kolejnego modułu i tak dalej. I oczywiście z tym też są związane pewne ryzyka, na przykład takie, że okej, a jeżeli na przykład, i to zwłaszcza w momencie, tak jak my robiliśmy to, nasza liczy się kampania, gdzie zobowiązaliśmy się, że będziemy ludziom te lekcje wysyłać sukcesywnie, to tam jest pewne ryzyko, bo na przykład, a co gdyby montażysta złamał rękę i nie może montować filmów? No to wtedy musi to zrobić ktoś inny, albo musimy czekać, aż on, aż on wyzdrowieje. No więc faktycznie lepiej zapewnić sobie ten bufor, czyli że okej, tutaj mamy, zebraliśmy pieniądze, zamykamy się teraz na miesiąc, dwa w studio, jak wszystko będzie nagrane, to dopiero będziemy udostępniać, udostępniać materiały. No wtedy jakoś jest łatwiej tym wszystkim dysponować, natomiast w momencie, kiedy, kiedy zobowiązujemy się, że tam zaraz coś będzie wpadało, no to jest pewnego rodzaju takie ryzyko, że, że coś się może wydarzyć, nie? I to wiecie, cokolwiek może być, nie? Ty się możesz rozchorować, dziecko się może rozchorować, coś się stanie z twoim zwierzaczkiem, no naprawdę milion rzeczy po drodze może pójść nie tak.
A tu jesteśmy zobowiązani do tego, żeby na przykład tydzień w tydzień wrzucać lekcje, no nie? Więc na to trzeba też wziąć pod uwagę, że my tu sobie mamy plany i cele i tak dalej, ale tam gdzieś obok po prostu toczy się życie, <laughs> taki tajfun, który nas wciąga z różnymi sprawami, no i to jest, to jest też bardzo istotne, że trzeba brać to pod uwagę, ok? Także słuchajcie, mam nadzieję, że Was przekonałem do tego, że przedsprzedaż warto zrobić, ale trzeba też być tym ostrożnym, czyli jeszcze raz, jakie są najważniejsze powody? Nie tracisz czasu na pomysły, które były, byłyby zweryfikowane przez rynek jako nieudane, więc nie ma takiego, nie, nie tracimy czasu, energii i pieniędzy na zrobienie czegoś, czego nikt nie chce, tak? Druga sprawa, buduje nam się lista zainteresowanych, potencjalnie zainteresowanych oraz klientów. Trzy, mamy pieniądze z góry, czyli możemy sfinansować produkcję tego wszystkiego, mamy pieniądze na, na korektę, na montażystę, na nagranie wideo, na wynajęcie studia i tak dalej, i tak dalej. Dalej mamy od razu informacje zwrotne, czyli jeżeli pracujemy z tą pierwszą grupą, to od razu dostajemy od ludzi informacje zwrotne, co tu zmienić, co poprawić, co możemy zrobić inaczej. Dzięki temu kolejna edycja będzie dużo lepsza. Dalej mamy opinie od pierwszych osób, czyli te osoby, które dołączyły, mają opinię, jak, znaczy zostawiają nam opinię, a jak mamy od nich opinię, to możemy później korzystać z nich przy kolejnych odsłonach. No i oczywiście ten ostatni punkt, czyli odpowiedzialność. Odpowiedzialność, czyli właśnie to, że no, czujemy wtedy taki oddech na karku, że musimy tutaj zrobić, musi być dowiezione, obiecaliśmy, wzięliśmy już za to pieniądze, to teraz nie ma lipy, musi być, musi być wszystko zrobione na cacy. No nie? No. Także moi drodzy, tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za przybycie na tego live'a. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę te osoby, które oglądają na Instagramie, bardzo proszę na zostawienie tutaj serduszka. Napiszcie na, na Instagramie w skali od jednego do dziesięciu, jak Wam się podobało, nawet jeżeli oglądacie to jako wideo, bo być może kogoś nie ma na żywo, tylko sobie później odtwarza, to i tak napiszcie, jak Wam się podobało. I to samo proszę osoby, które oglądają na Facebooku lub na YouTubie, też dajcie znać, jak Wam się podobało w skali od jednego do dziesięciu, czy te live'y są dla Was wartościowe i dajcie też oczywiście lajka i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś ogląda na YouTubie, to bardzo proszę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcam do tego, żeby oczywiście subskrybować, więc kliknijcie w ten czerwony przycisk poniżej, subskrybuj, tam dajcie dzwoneczek, te wszystkie fikumiku, żeby YouTube Was powiadamiał o kolejnych tego typu live'ach. One się odbywają w każdy piątek o siódmej trzydzieści i na YouTubie też na kanale przygotowaliśmy specjalne playlisty, tam już to tematycznie jest podzielone, że jest playlista o tworzeniu kursów, jest playlista o mindsecie i jest playlista o, o tym, jak kursy sprzedawać, jak robić marketing wokół nich, nie? Także też możecie się z tym zapoznać, tych live'ów już jest chyba piętnaście czy szesnaście, no więc to jest już ponad osiem godzin rzetelnych materiałów, bardzo konkretnych na temat kursów online. Jak ktoś nie oglądał, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Dobra, panie i panowie, bardzo dziękuję za obecność, tyle z mojej strony, życzę przyjemnego weekendu. Trzymajcie się, cześć, pa pa. Okej, no i co? I kończymy. Bardzo dziękuję Wam za obecność też tutaj i jesteśmy na łączach. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.